Dziewczyna Krzysztofa Skiby miala odchudzic ukochanego, jest jeszcze gorzej, stracila kontrolę? Krzysztof Skiba na początku roku zaskoczył wszystkich fanów szczerym wyznaniem dotyczącym jego życia osobistego. Muzyk niespodziewanie ogłosił, że jego związek małżeński powoli dobiega końca. Wokalista zespołu Big Cyc od niemal roku jest w separacji z żoną i czeka na rozwód. Gwiazdor nie może jednak narzekać na samotność, bowiem miejsce u jego boku zajęła młodsza o dwadzieścia sześć lat modelka. Piękna Karolina Kępińska towarzyszy mu na każdym kroku i cieszy się, że może uczestniczyć w trasach koncertowych ukochanego. Niestety, sielankę zakochanych psują nienawistni internauci. Niebywale, do czego są zdolni. Ukochana Krzysztofa Skiby wiele razy dawała do zrozumienia, że nie zamierza się kryć z miłością do muzyka Big Cyc. Aby dać kres wszelkim domyślom, para udzieliła nawet szczerego wywiadu i opowiedziała o kulisach związku. Mało tego, Karolina Kępińska chętnie wdaje się w dyskusję z użytkownikami Instagrama i odpowiada na ich krytykę. Gdy w sieci zaczęły krążyć skandaliczne słowa o tym, że modelka interesuje się Krzysztofem Skiba wyłącznie ze względu na jego majatek. Stanowczo temu zaprzeczyła. Kępińska z duża doza dystansu traktuje wszelkie afery internetowe, czego dowodem jest jej najnowsze zdjęcie w mediach społecznościowych. Dziewczyna Krzysztofa Skiby podzieliła się wyjątkowo śmiałym kadrem w bikini. Niesamowite, jakie opisała. Na Insta Stories Karoliny Kępińskiej pojawiło się gorące zdjęcie, na którym pozuje w samym bikini. Modelka, dla której idealna sylwetka jest wprost niezbędna do wykonywania swojej pracy. Niespodziewanie przyznała, że na krótko przed jego wykonaniem przybrała aż osiem kilogramów. Na tym się jednak nie skończyło. Karolina Kępińska wkrótce przytyla jeszcze trzy kilogramy więcej. Mimo wszystko, ukochana Krzysztofa Skiby niezależnie od swojej wagi, czuje się wspaniale i nie zamierza zwracać uwagi na nieprzychylne opinie otoczenia. Dla każdego, kogo tak boli moje plus jedenaście kilogramów, to już miałam plus osiem, napisała pod zdjęciem Karolina Kępińska. Dając tym samym do zrozumienia, że niemile komentarze internautów nie robią na niej wrażenia. Co ciekawe, jeszcze nie tak dawno temu Karolina Kępińska wspominała, że chciałaby, aby Krzysztof Skiba nieco schudł, zależy jej bowiem na zdrowiu ukochanego i robi co w jej mocy, aby tak się stało. Tymczasem sama nieco sobie pofolgowała. Jak do tego doszło? Dziewczyna Krzysztofa Skiby w przypływie szczerości zdradziła przy okazji, jaki rozmiar ubrań nosi. Dodała, że nie uważa tego bynajmniej za powód do wstydu. Nadliczbowe kilogramy ma pod kontrolą i wie, że w dowolnej chwili będzie w stanie się ich pozbyć.
U mnie to jedenaście kilogramów objawia się rozmiarem ubrań więcej, nie uważam jednak, żeby rozmiarem był czymś przerażającym. Szczególnie, że ja to zaraz stracę, a nieszczęśliwi ludzie zawsze będą nieszczęśliwi, dodała Karolina Kępińska. Najważniejsze to czuć się dobrze we własnym ciele.